Siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, przychodzę do was z czymś totalnie innym. Mam na myśli to, że będę uczył ludzi łowić. Wiem, że ja nie jestem najlepszym kandydatem na uczenie kogoś, ale jakieś tam podstawy znam, także dzisiaj wraz z Masonem, który jest o tam, on będzie mi pomagał i będziemy uczyć dwie osoby łowić ryby. A dzisiejszymi gośćmi będzie AZDUS, którego możecie kojarzyć z Twitcha i będę go uczył łowić. On będzie miał dzisiaj też transmisję z naszego łowienia, także może ktoś z was już oglądał. Oraz będę uczył jeszcze moją przyjaciółkę i czuję, że to nie będzie prosta sprawa. Sprzętu, słuchajcie, mam naprawdę sporo. Każdemu ogarnąłem wędki i wszystko, co tak naprawdę potrzebne. Każdy ma zrobione zestawy. No jest tego naprawdę sporo. I dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na jednym z moich ulubionych łowisk, czyli na łowisku U Sokołów. Wybrałem to łowisko ze względu na to, że jest tutaj sporo ryby i myślę, że znam to łowisko już na tyle dobrze, żeby pokazać Azdusowi oraz Julce, gdzie mniej więcej łowić, żeby po prostu coś złowili, tak? No nie oszukujmy się, dzisiaj moim celem nie jest złowienie ryby przeze mnie, a pokazanie im, jak się łowi. Method feeder, zestaw banalnie prosty, ale myślę, że na tą metodę uda im się złowić największą rybę jak na początek. Nie będę się bawił żadnymi spławikami ani innymi, tylko po prostu już polecimy troszkę grubiej i pobawimy się na method feedera. Czy uda im się coś złowić? Zobaczymy. No i ogólnie łowimy na tym większym stawie, bo nie chce mi się bawić z mniejszymi rybami. Tam jest dla początkujących drugi staw, ale tam tak, tam są mniejsze ryby i tam nie trzeba mieć jakiegoś nie wiadomo jak sprzętu, ale ja już mam tyle, że myślę, że największe możemy łowić stąd dzisiaj.
Jeszcze mniejszym?
To jest na razie twoja wędka.
Moja?
O, tu masz delikatną, ale ty raczej nie złamiesz wędki. Ogólnie to fajnie by było, jakbyście nie złamali, tak opcjonalnie, ale możecie.
A jak możesz złamać wędkę?
Przy złym zarzucie.
Złym?
No.
Aha.
Ale wszystko wam pokażę zaraz.
Rzucamy, nie ma łódeczki.
Nie, nie ma tak łatwo.
Ja sam muszę uważać.
Proszę bardzo, to jest twoje.
Ja muszę to trzymać?
Jesteśmy dzisiaj z ekipą.
Dzisiaj będą duże ryby.
Tak. Dzisiaj nas kolega nauczył łowić ryb. Ja jestem w tym beznadziejny, nigdy nie łowiłem. Może z razu z parę lat temu. A co teraz robisz? Zaprawę jakąś?
Co prawie, ta cement.
Zaprawę murarską?
Cement robię. Teraz zakładamy sygnalizator. Wątpię, żeby wam się chciało patrzeć na wędkę.
No.
Jak ryba będzie brała, będzie wyciągała żyłkę z kołowrotka i będziecie mieli sygnał po prostu.
Są takie wędki właśnie, żeby stało i ten, czy to jest ten spinning? Ja to się w ogóle na tym nie znam.
Nie, to one będą stały po prostu. Zarzucasz i czekasz na branie. Tutaj nie musisz machać cały czas.
No.
W wędce najważniejszy jest kołowrotek i żyłka. Musicie mieć dobrze, ja już wam ustawiłem, ale musi wam wyciągać ryba żyłkę po prostu, żeby się nie zerwała, jak będzie duża.
No.
Ona jak będzie walczyć, to będzie sobie sama wyciągała tą żyłkę. Żyłki macie dość grube, także myślę, że bez problemu tutaj na tym stawie sobie połowicie.
I co jeszcze? No i ogólnie wszyscy macie takie same zestawy oprócz mnie. Macie koszyczki do metody, wyżej macie stopery, żeby po prostu jak ryba mocniej szarpnie, to żeby się od razu zacięła. Niektórzy stosują koszyczki od razu z krętlikami w środku i wtedy ryba się zacina, ale ja mam gorsze efekty na to, więc wam zrobiłem tak, jak mi się najlepiej łowi. Plus wiadomo, haczyk i macie coś takiego, taką igiełkę na końcu i na to będziecie zakładali przynęty.
No.
Macie ten bagnecik malutki i wbijacie po prostu ten bagnecik, ale nie cały, tak żeby to kółeczko wystawało, wtedy ona będzie tak fajnie chodzić w wodzie.
No. I co, i to tylko na to łowi?
To i do koszyczka będzie zanęta.
A gdzie robaki?
Nie ma żadnych robaków. Nie, w sumie najcięższe wyzwanie to będzie zarzucanie wędki.
Czemu?
Zobaczysz. <laughs>
No, brzmi jak wyzwanie.
No i na początku troszkę zanęty, niedużo i później pelet.
Co to pelet?
No to jest to. To masz takie już grubsze jakby frakcje, nie?
A to też jest zanęta? Tylko się inaczej nazywa?
Tak, to jest zanęta, tylko że już takie pod większe ryby, nie? Wsadzasz teraz koszyczek, mocno dość ubijasz i wyciągasz. I masz tutaj od razu już. I jak ryba będzie pobierała stąd pokarm, to wtedy nawet może ci to zjeść przypadkowo.
Czyli przy okazji karmisz w sumie te ryby, nie?
Tak.
Zanim ona ten...
Jak już macie ogarnięte, no to Masonowi raczej nie muszę tłumaczyć, jak się zarzuca, <laughs> ale wam wytłumaczę.
Teraz zarzucanie.
Tak. I to jest ogólnie najtrudniejsze w sumie w tym wszystkim, bo tak naprawdę musicie złapać sobie palcem tutaj żyłkę, coś takiego, otworzyć kołowrotek, musicie się zamachnąć lekko.
No. No.
Jak będzie wędka trochę ponad 90 stopni w tamtą stronę, to musicie już puścić tą żyłkę, którą trzymacie tym palcem. Pokażę wam po prostu, ja tłumaczyć nie potrafię.
A to łatwe, panie.
Coś takiego.
Ja w przedszkolu takie rzeczy robiłem. Akurat mój streamer dużo nie mówi.
Julka pierwsza, trzymaj.
A myślałam, że to już tak zostanie.
Nie, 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 ja muszę was nauczyć.
To ja się odsunę, jak Julka zarzuca.
To ci obkręcę, żebyś miał łatwiej i palcem wskazującym sobie złap za tą żyłkę. Lekki zamach, jak już będzie ponad 90 stopni, to puszczasz.
Nie, tak.
I siu.
Witajcie.
<laughs> Nie. Dlaczego jestem pierwsza?
O, jest w miarę w porządku, powtórka.
Oho.
Troszkę dalej spróbuj zarzucić.
Uwaga. Uwaga.
Ale otwórz kołowrotek, pamiętaj o tym. Bo jak na zamknięty zrobisz zamach, to wędka pójdzie.
Już jest otwarty, tak?
Jest otwarty. O! Nie wiem, gdzie poleciał. O! No!
Wow.
Teraz to jest to.
Dobra.
Dobra. Ty już ogarniasz teraz. Pora na ciebie, AZDUS. <laughs> Mniej więcej, no, o, dobrze łapiesz. Weź sobie palcem wskazującym złap tutaj. Otwierasz kabłąk. I zamach, jak będzie ponad 90 stopni, to puszczasz żyłkę. O!
No i okej.
Jest w porządku.
I co, teraz zamykam i zwijam?
Zamykasz. Nie, wtedy zostawiasz, ale teraz sobie zwiń, bo i tak muszę tą przynętę wymienić. Ogólnie to tak, ja będę łowił sobie tu przy tym areatorze, bo nie wiem, czy w ogóle tam będę ryby ciągał, a wy macie tutaj na tą całą zatokę miejsce.
A przed przyjazdem mówiłeś rybom, żeby pływały, to?
Tak, tak, poinformowałem. Ty będziesz miał lekko utrudnione zadanie, bo nie masz tak jak Mason wolnego biegu w kołowrotku, czyli takiego przycisku, co sobie ustawiasz, że sama ci żyłka wychodzi, jak ryba bierze.
No.
Tylko będziesz to musiał ręcznie ustawić. O dobra, jest w porządku. No i ogólnie tak, to trzeba trochę rozkręcić, to jest hamulec. No w sumie to tak. Tak, żeby ona po prostu, ryba jak będzie brała, żeby sobie ciągnęła tą żyłkę.
No. Od kiedy są biegi i hamulce w wędce? <laughs> Fajnie, ile się pozmieniało.
<laughs> Ryba.
Bierze?
Tak. Jest pierwsza ryba.
Tak szybko? A czyja to wędka?
A to jest malutka. To jest moja. A to jest malutka ryba.
Ile pali ta wędka?
Bardzo malutka. To jest leszcz.
Malutka, nigdy takiej dużej nie złowiłem.
To jest malutka.
Jak to było malutka? Co teraz, podbierak trzeba czy co?
Nie, ona jest malutka, to ja mam w ręce. To jest maluszek.
A ty na kukurydzy łowisz?
Mhm. Bo ja innym sposobem kompletnie. No ogólnie wy macie fajnie, bo wy jak już zarzucicie, to w sumie nie musicie nic robić. A czemu ty jeszcze wędki nie zarzuciłaś? To wiadomo.
No bo ja... <laughs> No wiesz.
Co to ma być? Ja już myślałem, że wszyscy na rybę czekają.
Tam coś gadałeś, to słuchałam.
Ty musisz zarzucić gdzieś przed siebie po prostu. I podwiń sobie jeszcze trochę żyłki, bo masz za dużo jej.
Oj, to nie tak?
O.
<laughs>
Musisz złapać za <laughs> żyłkę palcem wskazującym.
Haha, dobra.
Dobra. Weź sobie tak, złap sobie i dopiero wtedy otwierasz.
No. Czekaj, to się śmieję trochę.
Mason, uciekaj. Już jest w porządku. Teraz tylko zarzut. No i dobra, ty spróbujesz bliżej brzegu w takim razie.
Dobra.
Tylko nie wiem, czy nie przerzuciłaś Masona.
No właśnie... Nie wiem też, nie widzę.
Przerzuciłaś. No to jeszcze raz. Spokojnie, metodą prób i błędów się wszystkiego nauczysz.
Kurde, nie widać spinek.
No ale wracając, wy macie fajnie, bo wy sobie zarzucicie, już macie zanętę w koszyczku, a ja będę musiał wszystko z procy strzelać. Na metodę da się ładnie właśnie połowić te co wy macie koszyki, bo to jest najprostszy w sumie sposób.
Na metodę?
Tak, no to masz koszyczek od metody i to się nazywa metoda tak naprawdę.
A.
Dobra, ty to na odwrót ogólnie zrobiłaś, ale może być, dam radę to ogarnąć.
A. Dobra. Dobra.
Trzymaj.
Co to jest za hamak?
To jest kołyska, jak będziemy mieli większe ryby i będziecie chcieli na przykład zdjęcie czy coś, to wyciągamy ją z wody, wsadzamy ją tutaj, polewamy wodą cały czas. No i sobie robicie fotki nad tym, tak żeby jak wam wypadnie z rąk, bo to się zdarza często, to żeby bezpiecznie wylądowała i żeby jej się nic nie stało.
No. O, jaka moja. Moja? Nie, Julki.
Nie!
Nie, no nie.
Julki!
Julka, dawaj, zaciągaj.
Poczekaj.
A nie, ona ma przecież... To nie ma?
Patrz, ona ci poluzowała. Musisz sobie troszkę naprężyć to.
Ale to coś jest, czy nic nie ma?
Jest.
Jest?
Czekaj, poczekaj, czekaj,
Ja? Nie.
Ej!
trzymaj.
I co ja mam robić?
Halo.
Kręcić?
Pokażę ci, chodź tutaj do góry. I ogólnie robisz coś takiego, że po prostu jak jest nadmiar, to zwijasz, ale tu nie ma nadmiaru, musisz trzymać, bo to jest duża ryba.
Aha, się czuję.
Będziesz miała... To jest jesiotr.
O Jezu.
<laughs> No na razie musisz trzymać po prostu, bo ona idzie mocno. Ale to zaraz, zaraz powinna się uspokoić.
I co, ona ma się zmęczyć, jak się tak powoli rozwija.
O, i ona się teraz powoli męczy i sobie ściągasz. I trzymasz.
Ona teraz jedzie, to musisz jej dać chwilę. No, mocno idzie. Z 2,5 kilo będzie miał. Ona teraz popuszcza, to ty ściągasz to w dół, przy okazji ciągnąc.
Aha.
Daj, pokażę ci, jak to się robi.
Okej.
Masz tak. No i jak ona popuszcza, no ale teraz nie popuszcza oczywiście. Ale jak ona, o patrz, patrz, teraz popuszcza, to ty ściągasz i ciągniesz to tak, żeby nie było luzu na wędce, bo jak będzie luz, wędka musi być ugięta cały czas.
Ale to jest blisko. Aha.
Bo po prostu ryba ci puści, jak będzie luz.
Okej.
Na razie ci ciągnie, to nie.
No ciągnie mocno.
Tylko uważaj, żeby nie weszła w drugi zestaw. Musisz się odciągnąć trochę. Dobra, daj to.
Jak się rzuca. Tak, to jest ogromne.
O, jest!
Rekin jakiś.
No to jest polski rekin.
Taki nohal ma czerwony, biały.
<laughs> Rudolf.
No właśnie.
Często mają przezwisko polski rekin, bo są szorstkie. Współczuję ci, że będziesz z nią pozowała. Jest pierwsza ryba Julki. Pięknie. I co, mocno walczył? <laughs> No i tu mamy specjalny worek do wypuszczania ryb. Także sobie bierzemy po prostu rybkę i idziemy z nią do wody. Jesiotry są mało żywotne, więc nimi trzeba się trochę pobawić, jak je wypuszczamy.
Co to znaczy mało żywotne?
No, że po prostu zaraz będą zdychały. I je musimy wziąć za ogon i je wachlować.
Już się zaplątałem.
Już powinien być gotowy.
Chyba tak.
Tutaj idzie powoli sobie.
Odpoczywa.
On będzie jeszcze odpoczywał chwilę, ale nie powinien się przewrócić, bo szarpnął się.
Ej, bez kitu pływa. Już się bałem, że umarła.
Nie, spokojnie. Nie na mojej warcie.
Dobra, tak może być chyba.
Pokaż to.
No nie, no nie sprawdzę.
Tragedia, Julka, tragedia.
Ryba nie chcą
O, Mason zabiera ci wędkę!
Co jest? Co to za potwór?
Nie, nie, zakręcaj na maksa.
Dobra.
No to raczej już karp będzie.
Ty, on tak strasznie dziwny jest ten hol.
Poczekaj do brzegu.
No, właśnie wiem.
Ale on odbija w tą stronę, dlatego masz tak.
A to chyba nie jest duża ryba.
I dalej się nie wynurza.
Czekaj.
Mamy ciągną tą wędkę. Na pływanie zaproszę.
<laughs> Takie są najgorsze, najmocniejsze branie mają.
Ty, ta mniejsza, ale grubsza.
Jest i pierwsza ryba u Masona. Strasznie waleczna. Maluszek totalny. Patrz, jakie flipy robi.
Akrobata. Fajnie, fajnie.
Pięknie. No nieduży karpik, ale lecimy po większe. Mam nadzieję, że jeszcze będą.
Taki czysty.
Piękna. Czysty, ładny. Zarybieniowy. O, i poszedł od razu.
No tak, musisz naprężyć, nie?
A ty już przesuwasz to.
Ja to właśnie przesuwam, no.
A,
No to teraz to już ściągnij.
Kładziesz na to, nie?
chyba od nowa już.
Teraz to już od nowa, ściągaj to.
Nie, nie.
No ściągaj to.
Buta. <laughs> Miałeś taką sytuację?
A ja majtki łowiłem, dużo rzeczy takich dziwnych łowiłem.
<laughs> A ten jakiś spinning?
No na spinning.
Jak to się nazywa? To najdziwniejsza rzecz.
No majtki, no.
A damskie chociaż.
A nie pamiętam, bo ja mały byłem wtedy. Ale pamiętam, że złowiłem jakieś majtki. To jest 2 razy.
Oho. Julka, łap to.
Dobra.
Dobra, dobra, trzymaj, trzymaj.
Nie.
Halo?
Już może być ładna ryba.
Ale ja, czekaj, bo panikuję.
Złap sobie. Dawaj, dawaj, wejdź sobie tu spokojnie na brzeg i łap, trzymaj sobie tak.
Nie, ja tu ryby łowię.
I musisz lewą ręką za korbkę trzymasz i sobie podwijaj, ale nie może być luzu, musi być cały czas wędka ugięta.
Aha.
I pompujesz rybę. Ściągasz w dół, do góry. O, i teraz kołowrotkiem ściągaj i w dół lekko. Tak, żeby cały czas pod kątem była wędka. Coś czuję, że Julka nas dzisiaj pobije wszystkich, nawet nie. Jest. Malutki, nieduży karp, ale jest kolejna ryba.
Duży jest.
Duży jest?
Tak, duży jest.
<laughs> Proszę, wypuść.
Ja?
No, to ja zdobycz.
Tak. Idź sobie tam schodkami zejdź. Może by się przechyliła.
Nie.
O, i poszła. Dobra, daj lepiej, już mi to cała mokra będziesz.
Dobra.
No i od nowa zestaw trzeba robić.
O, a. No tak.
<laughs>
No ale przypało.
Siedzi. No, kolejny jesiotr.
Podbierak mały czy duży?
Duży. No, taki jak Julki. Około 2 kilo. Uuu. Uuu.
To jest odpływa?
O. Waleczny. O, idealnie w twoją.
Zostaw. Nie. Chyba, że chcesz pobrać, znaczy podebrać AZDUS rybę.
Ja? Kurde, to się nie wywalę jakoś?
Chcesz?
Ja mogę spróbować, a jak to się robi?
Dawaj.
Dawaj, no wsadzasz do wody i ja ci nią wpłynę tak naprawdę.
Dobra. Już mam wsadzać, czy jeszcze nie?
No możesz wsadzić do wody. Jak będę gotowy, to ci wpłynę tą rybą.
Dobra.
Jeszcze głębiej wsadź. O. Jak będę już blisko, to po prostu wyciągniesz, ale to ci powiem kiedy.
Dobra. To łapać do wody, nie? Z plecakiem wpadam do wody, myślę.
O.
O!
Teraz, teraz, teraz.
Do góry. No i gitara. I jest, pięknie.
No i elegancko.
No jest, słuchajcie, jesiotr. Drugi już na streamie. Piękna ryba. Nie jest to gigant, ale już koło 2,5, koło trójki myślę. Piękna ryba. Na bombkę. Nie na method feedera, jak u Julki, tylko na bombkę. Jest mega, mega waleczny, ale w wodzie będzie zdychał. A ten to żywy. O!
O, poszedł. Pięknie. O człowieku!
Znowu ciągnie, ale jak mocno.
Maluszek, karpik zarybieniowy.
Kolega jakiś tam może.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ten jest mały, czemu on tak walczy?
Bardzo mocno cięcie.
Dobra.
Dobra, chodź tu, maluch.
Kończymy zabawę.
To jest?
Karpik mały. Ale nie ma sensu go wyciągać nawet z wody. No to jest maluszek. Zarybieniowy. Śmieszny maluch.
Jak to wchodzę bliżej wody?
Od razu go wypuszczę, nie ma co.
A.
AZDUS, chodź! Czekaj. Niestety fałszywy alarm.
Fałszywy?
O.
Cały.
Ty nie fałszywy, jest!
Jest?
Czekaj.
Iść pod podbierak?
Ty poczekaj, bo ona jest gdzieś tu w krzakach jakichś. Chodź, ja chcę, żebyś ty sobie z nią powalczył. O, no i już łapiesz powoli. <laughs> No to może być ładna ryba.
Dalej ciągnie.
Na 99% karp to będzie. A Mason poszedł do kibla. Miałby rybę.
Sama se ściąga cały czas.
Dobrze, jak walczy, to niech sobie powalczy, ale jak będzie dawała, to ściągaj od razu, żeby luzu nie było na żyłce. Nie, nie wiem, czy nie Azdusa. Azdusa, bo żyłka jest luźno. Uuu, tu jest ładna ryba, trzymaj.
Tak samo.
No i nie na chama, bo tam jest ładna ryba.
Dalej walczy.
I to jak?
Jak zaczęła ciągnąć, to co jest?
<laughs> No, musisz czekać.
Ty co teraz robić?
Tylko żeby była trochę wygięta wędka, bo inaczej ci może puścić. Jak już będzie niedaleko, to mów. Tu zostawię ten podbierak, a mniejszym podbiorę Julce. Dobra, i chodź, trzymaj go tu. Chodź.
Ja?
Musisz trzymać, bo ja muszę drugą rybę tam wyciągnąć. I trzymaj podbierak tak, żeby ona była w wodzie.
Okej.
Zaraz tam wskoczy i ją złapię w ręce.
Uuu, ładny karp. Największy.
Było widać?
No, on ma z 3-4 kilo pewnie. Mason, na twoją wędkę. Tam, gdzie mówiłem, żebyś mi zaufał. Największa ryba z dzisiaj. No.
Jeszcze nie wiadomo w sumie.
Jest największa, na 100%. Julka tam trzyma tego.
Trzyma, gada sobie z nim.
<laughs> Jest. O, stary, to ma zdychę. To ma z 10 kilo.
To jest karp?
<laughs> To jest karp.
O!
On ma z 8 kilo ma na bank.
Jakiś potwór z Loch Ness.
<laughs> Jest 11, to jest 9,5 kilo. 9,5 kilo. No to masz wiadro na łeb niestety. <laughs> Mason, czyń honory, napełnij. Jest. Piękny. 9,5 kilo karp.
Kurde, nawet ciężki, w końcu się udało.
Ładny. Dobra, Mason, czyń honory.
No dobra.
Życiowa.
Karpia mam odłożyć czy trzymać?
Nie, trzymać, trzymać.
Trzymaj go. Dobra.
Dobra.
I na samą głowę staraj się.
To pod te rybki, nie?
Dobra. <laughs> Pięknie.
Opłacało się.
Chcesz wypuścić swoją rybę?
No pewnie.
No i lecimy po schodkach powoli, tak żeby się z nią nie wywalić.
O, mały sobie popłynął.
O. I poszedł, pięknie.
No. Chłop jeszcze w szoku jest.
Gratulacje, piękna ryba.
Ty, ale tego, że polewałem po głowie, to nie słyszałem. W sensie jak to działa, że tylko jak pierwszą złowisz, czy co?
Jest. Teraz... Nie, teraz jak już będziesz większą łowił, to za każde pobicie rekordu.
Czy co to jest za... A, za każdym się rekordu.
No.
Może dobrze, że to takiej grubej zacząłem.
Mhm.
Julka, słuchaj, a ty to za każdym razem bijesz swój rekord, no.
Tak, super.
<laughs> Powinnaś mieć cały czas polewaną.
O, ty to już się tak medium rare opaliłaś.
Serio?
<laughs> Zobacz tu.
Oj.
<laughs> Szczerze, nie spodziewałem się, że AZDUS wyciągnie 9,5 kilo za pierwszym razem, ale mega. Jestem dumny, że moje lekcje nie poszły na marne.
No, długo to trwało.
Oho, Julka, twoje. No, dawaj, tnij. Łap, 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 łap. Siedzi, idę po podbierak. Ło! Kolejny jesiotr. Ładnie. O, o, o. Nie żeby coś, ale ona idzie przeze mnie. Odciągaj ją w tamtą stronę, staraj się. Chociaż zejdź sobie tutaj niżej. Będzie ci łatwiej o wiele, bo tam już są krzaki. Walczy. Tylko nawet nie widzę już, gdzie ona jest. Ty, jaka ryba tam wyskoczyła! Widzowie, z Julki będzie dobry wędkarz. Jest. Julka, co ty obiad gotujesz? Siedzisz tu już 10 minut przy tym.
Musi być smaczne.
Co jest grane?
Jest do materaca, no nie?
Co to za turbina jakaś?
Do materaca. Wiesz, jak coś opłaconego zamawiają, to przyjmę chętnie, ale...
O! Ale miałem iść do toalety. Dosłownie.
Przypadek?
Dałem Masonowi centralkę, żeby pilnował i branie od razu. Ale to raczej nie będzie duża ryba. O, pokaż się, rybo.
Mniejszy podbierak jak możesz przeskoczyć dużego łapę.
O, sazan, pełnołuski.
Tarzan?
Tarzan.
Nie usłyszałem, że powiedziałeś Tarzan.
<laughs> Pełnołuski karp. Cały w łuskach jest. O, dobra, on już jest ready.
Papa Renata. Pozdrów Renatkę.
Pięknie.
To Renata?
Proszę bardzo.
Dobra, wyciągnę, żeby wam pokazać po prostu, jak wygląda pełnołuski.
Ej, ten wcale nie jest taki mały.
No, z 3 kilo.
A to co jest?
Karp pełnołuski.
Ej, serio? No, ten to ma w opór dużo łusek.
No, on jest cały.
Aż tam się dziwiłem, że one tak małe miały te poprzednie.
Ojej. A nie czyś tego.
No?
Ale śmieszne.
<laughs> O, pięknie. AZDUS z kolejną rybą. Pięknie. I znowu z tego samego miejsca. O, jedzie. Ładnie. To co, idę po podbierak. <laughs> Jesiotr. Musi być waleczny. Jak on tak jechał. Ja myślę, że to karp będzie.
Czy ja wiem, czy wielki? No chodź tu, chodź tu. O!
Siedzi?
Jedź.
No, mały, ale jak walczył.
No jest mniejszy od tego Julki, ale no waleczny jak nie wiem. Myślałem, że to będzie karpi, to duży.
Jest fajny.
Już chyba z czwarty jesiotr.
Daj buziaka.
Ogólnie.
<laughs> No, jakby się odsunął, jakby się odwinął.
Ja go wypuszczę, bo je trzeba natlenić, dobrze.
Dobra.
Chodź tu. O, ale żwawy. No poczekaj, poczekaj.
Ale jak szybko, się nie trzeba zwinąć.
O! Uciekł, no.
Solidne kiełbasy.
To jeszcze jak? Będzie co jeść. A tu co tu jest chleb?
No to te Julki coś.
Mamy jedzenia na cały dzień.
Co ty na mnie krzyczysz?
Chodź, chodź, chodź.
Nie.
Czekaj. O, teraz. Trzymaj. Julka to już jest pełnoprawny wędkarz.
Duża ryba?
Co?
Duża ryba, czy nie?
Trochę większa, ale nie będzie jakaś gigantyczna raczej.
Co to?
Ty, kolejna wędka chyba. Jesiotr.
Ja się znowu nic innego nie wezmę.
<laughs> Jesiotr.
Twoja!
Oho.
Oj, o, puścił.
Jesiotr. Ale mały był.
Mały był, no.
Ale był jesiotr. Jak ci idzie?
Jak widać.
Tam niestety poszła.
Wyciągniesz tą rybę dzisiaj? <laughs> To się na czacie pyta.
<laughs>
Ale ja tyle samo siedziałem z tą rybą. O!
Ale nie wiecie, ile w to siły wkładam.
Dobrze, mięśnie będą.
Ją chyba jakoś nazwę nawet, wiecie?
<laughs>
O cholera, już ją.
Jeszcze.
Nie, nie.
Nie, spokojnie. Dopiero jak będziesz ją widział, to wtedy.
O, jest. Mam.
Dobra.
Jest?
Jest.
No Julka definitywnie jest łowcą rekinów dzisiaj.
Chyba możemy ją tak po prostu wypuścić.
Tak? No to lecimy.
Bo już jest tak, czwarty raz to sama, to wiesz.
<laughs> Ło, słyszałaś? O, on mówi.
No, to teraz słyszałam.
Ale tutaj są żwawe strasznie te jesiotry. Tylko ten pierwszy mój był jakiś taki
No.
dziwny. Jest? Dobra, leć. Moja misja została spełniona. Łowicie ryby sami.
I tobie tak Daniel nie ciągnął bardzo.
Ja to się w ogóle mam wrażenie, że Daniel to
No on
Bo to
nawet tam się jakoś...
zwija tylko od razu, nie?
Tak, i wywalone ma.
jest, wiesz, no musisz wyćwiczyć sobie to.
Ryby czują respekt.
<laughs> Ta, no nie, że u niego to w ogóle nie stawiają oporu.
No one tu już mnie znają prawie wszystkie. No i pojedzone.
Bez kitu. Akurat nic się nie działo.
No.
Spaliśmy grilla cały czas.
Zawsze tak jest. Za każdym razem.
O!
Jesiotr. Chyba. Nie.
Jest. A, ten już lepszy.
O, lepko większy.
Większy, większy, no.
Jeszcze nie zarzuciłeś?
Nie, nie, bo jak ja...
Patrz jak się zapiął. Przypadkowo.
Ej, do Beskidu, tak jak my siedzieliśmy i ty mówisz, wiesz, że poczekać jeszcze i...
Przypadkowo ci wziął. Dlatego tyle hol trwał. Bo jakby zapysk miał, to kompletnie inna walka by była. Chyba wypuszczamy, nie?
Tak kilka razy ten. No.
Już takie pokazywaliśmy dzisiaj. Fajnie.
Ej, ale ten pierwszy miał taki fajny nos różowy.
No, Julki, ten Rudolf.
Czerwony.
Nie, no naprawdę, te jesiotry tutaj są tak żwawe. Od razu już chcą uciec. Apeluję o 5 minut spokoju na zjedzenie.
Tak. Znaczy jest rybak. Jest rybakiem?
Dobra, siedzi. O, to aż mam mroczki przed oczami. Tak szybko <laughs> zszedłem z tego fotela. Ale to malutka, strasznie mała ryba. Lin! O, jaki ładny!
Jak się szybko wyciągnąłeś.
Jaki piękny lin! Ale to jest mój ulubiony gatunek. Ale piękny. Dobra, ja go biorę na kołyskę.
Taki fajny, zielony.
Moja ulubiona ryba, ale śliska jak nie wiem.
Czemu ulubiona?
Dawno lila nie widziałem.
Pierwsza ryba moja w życiu to był lin. Piękny.
Fajny.
Ale on ładny, on już ma z 40.
Jaki śliski.
No.
No.
Co on ma już?
Kurczę, on jest ładny, on ma z koło 40 na pewno.
Udaje martwą czy nie?
Nie, lin to raczej odpłynie. O, uciekł mi. A nie, jest jeszcze. O, już nie ma. AZDUS z kolejną rybą, słuchajcie. Rozkręcili mi się tu podopieczni. No, oj, to widzę po wędce, że to może trochę mieć. No, może być coś fajnego.
O co tu chodzi?
Uuu, ładna. Znowu koło dychy. O, ale bydle.
Oj!
Jest!
Jest! Mamy to.
O, ale bydle.
Nie no, większa chyba nie jest.
Może być.
Może być, tak mi się wydaje.
Ale
Wydaje mi się, że jest
Może być.
walczyła ciężej.
sporo więcej.
Nie no, sporo nie, ale może lekko być. No i uwaga, uwaga. Moment prawdy.
10.
8600.
A.
O, nie ma wiadra nawet.
Nie ma wiadra, ale jest kolejna ładna ryba.
Nie ma wiadra nawet. Udało się złapać.
Jest, piękny. Drugi już taki duży karp Azdusa dzisiaj.
Oh yeah.
Coś pięknego. Trzeba ją tak wywalić. Opa. I koniec.
Poszło.
Poszła. Oho.
Moje?
Wujulka, twoje.
Julka, twoja.
Tyle leżało.
No.
Ciągnij.
Dobra, do góry. Do góry, do góry. Idzie czy nie?
Bo tak.
Chyba idzie, bo zjeżdża.
Po co?
Nie no, ja nie zarzucę dzisiaj. No dosłownie już z godzinę mam zestaw poza wodą. <laughs> Jesiotr chyba.
To jest.
Jesiotr.
No to i tak rzuca.
Julka z piątym jesiotrem dzisiaj.
Nic innego nie będę robiła.
Ale karpie jednego złowiłaś.
Uuu!
Rzuca się?
O, się rzuca pięknie. Ten to jest dzikus totalny. Jest. Jest. Teraz otwierasz jedną część, dajesz go trochę niżej to. Widzisz, patrz, jak pięknie odpłynął. No i koniec.
Fajnie.
Ty, ja nie widzę już końcówki nawet.
No jest ciemno fest. O, jest. Konuski.
No śmieszne. O kurde, ej, ile łusek bez kitu.
Fajny. No taki z 3 kilo pewnie. Coś koło tego. Dobra, raczej wypuszczamy, nie?
No.
No to jest nie największy, ale ładny też. No. No, no, no. O. <laughs> Pięknie.
Ulubiony stary.
Na zakończenie rybka. Jest pięknie.